Papier toaletowy. Wydaje się rzeczą niepozorną, ale jak widzimy, w dobie kryzysu jest na wagę złota. Jesteśmy jedynym gatunkiem, który podczas wypróżniania powoduje zabrudzenie pośladków, zatem aby zachować ich czystość, musieliśmy po prostu go wynaleźć. A jaka jest jego historia i jak zachowywaliśmy czystość przed jego wynalezieniem? Tego dowiecie się w tym odcinku. Problem czystości naszej tylnej części ciała towarzyszy nam od samego początku, w którym radziliśmy sobie na różne sposoby, które dzisiaj mogą nas zaskoczyć. Nasi najdawniejsi przodkowie najprawdopodobniej używali do tego celu liści z różnych drzew i krzewów. Jednak poza tym używali również patyczków, które przypominały szpachelki i służyły do obskrobywania się. Źródła z Dalekiego Wschodu ukazują, iż stosowano taką metodę, a następnie podmywano się. Starożytni Grecy natomiast używali lewej ręki, a bardziej zamożni używali kamienia, pora lub rogu noszonej togi. Rzymianie natomiast używali gąbek osadzonych na kiju, które były wspólne, wielokrotnego użytku i każdy korzystający z toalety mógł z nich skorzystać. W świecie islamu kontynuowano zwyczaj grecki posługiwania się kamieniem i później podmywaniem. Zasady zostały opisane i mówiły, że do toalety należy wejść lewą nogą, a podczas wypróżniania się nie możesz patrzeć się w stronę Mekki. Podcieranie i odmywanie odbywało się przy użyciu lewej ręki. W średniowiecznej Europie osoby lepiej sytuowane posiadały kawałek tkaniny, który używały bez przerwy. Koronowane głowy posiadały specjalnych ludzi, którzy zajmowali się królewskim sedesem i również podcieraniem królewskich pośladków. Ludzie biedniejszego stanu musieli sobie radzić na różne sposoby. Jako że tkaniny były dość wartościowe, używali trawy, siana oraz liści. Zatem ludzie aż do dziewiętnastego wieku używali wszystkiego, co mieli pod ręką. W Stanach Zjednoczonych na terenach rolniczych używano kolb kukurydzy. Leżały one w skrzynkach obok toalet lub wisiały na gwoździu. A co z papierem? Papier wymyślili Chińczycy. Ten pierwszy był gruby i włóknisty. Nie był wykorzystany do pisania, ale do pakowania, produkcji lampionów, latawców oraz szyb. Również wykorzystywany był w toalecie. Był doskonałym zamiennikiem dla kamienia, trawy i droższych od niego tkanin i gąbek, które należało myć i ponownie używać. Chińczycy jednak poszli dalej i zaczęli produkować specjalny gatunek papieru tylko do celów toaletowych. Wykonywany był z włókien ryżowych, a jego produkcja tańsza od papieru do pisania. Produkowano go w ogromnych ilościach. Sam dwór cesarski w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym trzecim roku zużył aż siedemset dwadzieścia tysięcy listków papieru.
Do dwudziestego wieku w Chinach wyprodukowano miliardy toaletowych listków, gdy w Europie w tym czasie dalej podcierano się tym, co było pod ręką, nie mogąc wystarczająco sprostać temu zadaniu. Rzymianie natomiast do zapisków poza tabliczkami używali papirusu. Ten, mimo tego, że był cieńszy i nie tak elastyczny jak papier, był czasami wykorzystywany do podcierania. Papier w Europie na większą skalę zaczyna być dopiero produkowany w piętnastym wieku wraz z rozpowszechnieniem się druku. Książki oczywiście w tych czasach były bardzo drogie, ale również ich karty były wykorzystywane w dbaniu o czystość. W siedemnastym wieku taki użytek z papierowych stronic książek wzbudzał trwogę u autorów, którzy dowiadywali się, że ich wydrukowana wiedza nie służy tylko do poszerzania horyzontów. Niektórzy z nich w obsesji na tym punkcie drukowali swoje dzieła na welinie, czyli bardzo cienkim pergaminie z cielęcej skóry, który nie nadawał się do celów sanitarnych. Szczególnie uczuleni na tym punkcie byli autorzy przeróżnych traktatów religijnych. Używanie papieru było krytykowane również ze względu na swoją słabą trwałość. Zarzucano mu, że nie jest lepszy od tkaniny, gdyż się dziurawi i palce dotykają odbytu. Jednakże społeczeństwo samo dokonało wyboru i gdy od osiemnastego wieku książki spowszechniały, to w toalecie zaczęły cieszyć się ogromną popularnością. Papier zyskiwał taką popularność, że nawet poczmistrze skarżyli się, że niektóre listy nie docierały do adresatów, ponieważ listonosz używał ich w toalecie. Jednak nie wszystkie książki się nadawały. Podczas rewolucji francuskiej jej ateistyczni zwolennicy uważali, że podcieranie się książkami religijnymi może powodować zaparcia i polecali, aby w latrynach używać tylko książek o słusznej treści. Do tysiąc osiemsetnego roku papier był wyrabiany ręcznie, powstawał ze szmat, a jego produkcja była czasochłonna. Dopiero rewolucja przemysłowa i wynalezienie maszyny, która pozwalała produkować papier na skalę przemysłową, upowszechniła jego użycie w toalecie. W tym czasie drukowano ogromne ilości gazet i magazynów, które ze względu na swoją niewielką cenę trafiały nawet do niezamożnej części społeczeństwa, tym samym stając się podstawowym narzędziem do podcierania. Hiperinflacja w Niemczech w latach dwudziestych dwudziestego wieku spowodowała, że miliony banknotów, które miały doskonałą jakość i wielkość, używane były aż do lat sześćdziesiątych w niemieckich latrynach. Nie tak dawno Zimbabwe też borykało się z hiperinflacją i tak samo jej banknoty były używane w tym celu. Mimo ogromnych ilości papieru, które z sukcesem były używane w toaletach, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku Joseph C. Gayetty jako pierwszy wyprodukował i wprowadził na rynek papier do toalet. W reklamach przekonywał, że papier zadrukowany tuszem i poprzez swoją chropowatość jest trujący i szkodliwy. Jego papier był miękki i najprawdopodobniej nasączony olejkiem aloesowym.
W niedługim czasie zaczął podbijać Amerykę i Wielką Brytanię. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku papier toaletowy był już w powszechnym użyciu. Jednak warto zaznaczyć, że na papier pozwalali sobie ludzie bardziej majętni, a większość społeczeństwa nadal podcierała się gazetami lub katalogami. Zmiany w tej materii dopiero spowodowało stosowanie toalety ze spłuczką. Do tego czasu papier był wyrzucany do otworu, jednak teraz woda była odprowadzana rurą z kolankiem w kształcie litery S, przez co zbyt gruby papier lub jego nadmiar powodował zapchanie i wszystko wylewało się na zewnątrz. Papier toaletowy dzięki swoim cechom nie powodował zatorów i doskonale się spłukiwał. Z czasem upowszechniania się tego typu toalet rosła sprzedaż papieru. Nadal jednak był produkowany i sprzedawany w formie listków, a dopiero Amerykanin Seth Wheeler wynalazł rolkę papieru, którą do dzisiaj używamy przynajmniej raz dziennie. Seth urodził się w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku i ukończył mechanikę na Albany Academy. Po uzyskaniu dyplomu rozpoczął pracę w firmie swojego ojca, która zajmowała się produkcją wyposażenia dla farmerów. Potrafił nią doskonale zarządzać, a do tego jako inżynier świetnie znał się maszy-, na maszynach, potrafiąc je nawet projektować i budować. Był tak płodnym wynalazcą, że opatentował ponad sto swoich projektów, w tym jeden bardzo ważny. W drodze wzrastającego zapotrzebowania na papier wymyślił coś bardziej prostego. Mimo że papier już był produkowany w wielkich belach, to hurtownicy mieli ogromny problem z jego pocięciem. Wheeler wpadł na pomysł, który niwelował te kłopoty. Mianowicie papier pakowany miał, na roli miał swoją perforację, która pozwoliła w łatwy sposób oddzielić arkusze od siebie. Specjalnie dla tego celu założył firmę, która zaczęła produkować różne rodzaje papieru, wprowadzając tym samym pierwszą rolkę papieru toaletowego. Zatem możemy stwierdzić, że pierwsza rolka papieru została wyprodukowana w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku przez firmę A P W Paper Company. Rolka zaczęła podbijać serca Amerykanów i już w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku trafiła na Wyspy Brytyjskie, gdzie od tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku była produkowana na licencji. Wheeler poza samym papierem wymyślił na niego również uchwyt mocowany do ściany. Gdy spłukiwane toalety zaczęły się upowszechniać, jego wynalazek zaczynał błyskawicznie zdobywać rynek. Dzięki sieci dystrybutorów w Wielkiej Brytanii, Niemczech, Kanadzie, Francji i Szwajcarii jego produkt przynosił mu ogromne zyski. Seth, widząc, że konkurencja nie śpi, w kolejnych latach opatentował wszystkie możliwe warianty papieru toaletowego oraz maszyny służące do jego produkcji.
Przedsiębiorcy, widząc, że papier toaletowy może być drogą do fortuny, również zaczęli opatentowywać podobne rozwiązania. Czasami tak dziwne, że nie przetrwały próby czasu. Jednym z nich było urządzenie Dannera, które pozwalało się podetrzeć bez używania rąk. Od tego czasu powstawały firmy zajmujące się produkcją i handlem papierem toaletowym, dzięki czemu zaczęto produkować papier o nieznanej do tej pory jakości. Takie działania pozwoliły na powstanie wielu fortun, gdyż papier toaletowy stał się niezbędnym towarem dla każdego. Dzisiaj w każdym roku zużywa się miliardy metrów papieru toaletowego. Łączna długość użytego papieru w U S A, w czasie gdy populacja tego państwa sięgała dwustu pięćdziesięciu milionów ludzi, miała długość sześćdziesięciu dwóch i pół miliona kilometrów, przy czym odległość z Ziemi do Księżyca to trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące czterysta kilometrów. W Polsce pierwszą fabryką produkującą papier higieniczny była Kluczewska Fabryka Papieru, która powstała w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a jego założycielem był przedsiębiorca Sosnowca Ludwik Möwe. Marzył on o produkcji papieru najwyższej jakości i na to kładł największy nacisk. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku na paryskiej wystawie jego papier zdobył med-, złoty medal jakości. Po wojnie zakład został znacjonalizowany, gdzie rozpoczęto produkcję masową. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku po raz pierwszy w historii zakładu rozpoczęto produkcję rolek papieru toaletowego, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku zdecydowano się na pierwszą w Polsce produkcję po-, papieru toaletowego z czystej celulozy. Fabryka, mimo wielu zmian właścicieli, do tej pory zajmuje się produkcją materiałów higienicznych. Papier toaletowy, pomimo tego, iż jest produktem stosunkowo nowym, stał się nieodzownym elementem naszej cywilizacji i wydaje się, że jest towarem strategicznym. Kiedy w dwa tysiące jedenastym roku przez Japonię przeszło niszczycielskie tornado, mieszkańcy rzucili się do sklepów, aby zaopatrzyć się w najważniejsze artykuły. Poza konserwami w pierwszej kolejności z półek zniknął papier toaletowy. W dwa tysiące trzynastym roku w Wenezueli to brak papieru toaletowego przyczynił się do eskalacji antyrządowych protestów. Dzisiejsza epidemia koronawirusa również spowodowała szturmy na papier. W Australii z tego powodu powstał kryzys papierowy. Ludzie masowo rzucali się do sklepów, aby w pierwszej kolejności wykupić papier toaletowy. Zjawisko to nazwano czasem apokalipsy papieru toaletowego, a jedna z gazet postanowiła pomóc czytelnikom, drukując dodatkowe strony, których można było użyć w razie pilnej potrzeby w toalecie. W Polsce też widzimy podobną tendencję. Mimo że koronawirus nie powoduje biegunki, papier toaletowy znika w zastraszającym tempie.
Dziękuję za Wasze wsparcie i gorąco zachęcam do subskrybowania, komentowania i pozostawienia łapki w górę. Jeżeli uważasz, że moja praca jest warta uwagi, to możesz zostać moim patronem. Informacje dotyczące wsparcia znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia wkrótce.